Siema ludzie, z tej strony Rivlo i...
Wiki. Ważka tak właściwie, bo mam zmianę kanału na Ważkę.
Tak, pierwszy raz nagrywam filmy z siostrą, kiedy to oboje pokazujemy twarz, serio, pierwszy raz to robię. Jest to bardzo niecodzienna perspektywa w sumie, chociaż mój każdy film jest inny i niecodzienny, bo ja po prostu realizuję bardzo zróżnicowany content. Ale moja siostra jest specjalistką od unboxingów, więc postanowiłem ją zabrać na ten dzisiejszy unboxing. Ona w zasadzie sama chciała tutaj przywędrować do mnie na odcinek. Ja byłem u niej praktycznie na każdym odcinku, więc myślę, że ją do mnie też można zapraszać. Ona występowała już czasem, ale co prawda bez twarzy. Wiesz, co będziemy robić dzisiaj?
Ja otwierać płytę Young Leosi.
Tak, hulanki. Otwieram płytę Young Leosi od sklepu Internaziomale. Długo czekałem na to, ale już na story wam pokazałem, że przyszła. Tam oznaczałem Young Leosię. Fajnie, fajnie, cieszę się. W sumie nie wiem, co mnie podkusiło, żeby tą płytę kupić. Uważam, że to jest głupie i trochę niepoważne i wręcz śmieszne. Ale no cóż, wiecie, że ja jestem wariatem. No i takie różne rzeczy właśnie robimy.
No i chciałam wam powiedzieć, że bardzo dużo mam filmów z, z unboxingów, więc jestem specjalistką i też mam już jeden filmik, który pokazuje moją twarz pierwszy raz.
Tak, wbijajcie do niej na kanał, ja o tym dużo razy wspominałem. Moja siostra też próbuje czasem coś nagrywać, ale ja nie mam czasu na swój kanał i co dopiero na jej, no bo ja też jej tym wszystkim zarządzam.
Niedługo może być pierwszy vlog.
Vloga z siostrą nagram w sumie też yy, w innym odcinku, ona też vlogi swoje będzie robić, ale to wszystko plany na przyszłość, się zastanawiałem, co mam nagrać. No i przyszła ta płyta Young Leosi i ją sobie otworzymy. Więc po prostu prosimy was o cierpliwość, bo zarówno na moim kanale, jak i na kanale Wiki będzie się coś pojawiać. Tylko nie wiadomo jeszcze kiedy. No dobra, lecimy z otwieraniem.
Jest.
Mamy tutaj naszą płytę. Siostra się tutaj zajmie otwieraniem. Tak właśnie Leosia to zapakowała w taką folię jakby bąbelkową błyszczącą. Patrzcie, i robimy cyk. Ale unboxingiem zajmie się Wiktoria, tutaj nasza specjalistka.
Ogólnie mam różowe nożyczki, o Jezu. No, po prostu wzięłam te moje różowe nożyczki, aby było dobrze do tej płyty, bo ja już wcześniej widziałam <clears throat> to, jak ona wygląda.
Wiktoria po prostu chciała zrobić klimacik tutaj odpowiedni.
Mhm.
A, ile osób potrzeba do używania nożyczek?
Ja to jestem.
Bardzo dużo.
Jest cała różowa.
Uwaga, już za chwilę to zobaczymy. Czuję, że są chyba jakieś wlepy. Tak, są wlepy, hulanki! Będzie na rower. Jest, oto i sama płyta.
Będzie na rower. Ej, a wiesz, że ja też mam na rower naklejki?
Hulanki, Young Leosia. Cieszę się.
Są piosenki Pościg, Szklanki, Baila Ella, Wyspy, Jungle Girl, Stonerki, Solitary. Kurde, nie umiem tego czytać dobrze, ale jest. Czy coś jeszcze mamy w paczce? Chyba, chyba nic więcej.
Yy, nie wiem.
A nie, jeszcze jedna wlepa.
O, pokaż tą wlepkę. Druga będzie moja.
Internaziomale. Tak, i to jest cała zawartość paczki. Oczywiście wiadomo, że były jakieś boksy inne z plakatem, z autografem, bardzo różne wersje i wydania, ale ja wziąłem tą standardową wersję z samą płytą. Kurde, sorry, że mi się ta lampa odbija. W każdym razie za chwilę też odpakujemy sobie płytę. O, teraz możecie zobaczyć okładkę po zdjęciu folii niebłyszczącą. Widzicie, błyszczy się tutaj tylko ten napis hulanki. I uwaga, otwieramy. Wow, jest płyta, widzicie?
Ale to jest pomalowane.
Odbija się, to jest taka lustrzana. Widać mnie.
Czy to jest pomalowane?
I tutaj mamy hulanki, hulanki, hulanki. Tutaj wiadomo standardowa powłoka płyty. Natomiast tutaj, to ciekawa jest to taka grafika. Tutaj mam właśnie Young Leosię. I tutaj taka jakby metryczka tej płyty, nie wiem jak to się nazywa w muzyce, ale wszystko jest tutaj właśnie pokazane, kto brał udział w tym.
Bo mnie nie było.
Internaziomale Entertainment. Fajnie. No i ta tracklista właśnie. No i co, wypadałoby naszą płytę w sumie odpalić.
Teraz? Słuchajcie, jakbym ja chciałam powiedzieć, dlaczego to jest różowe. Przecież ona ma tylko różowe włosy, a jest taka dziewczyna, która ma różowe włosy, kocha różowy kolor i sprzedaje wszystko na różowo, a tu tylko, jak widzimy, różowe włosy, więc nie wiem skąd to róż, ten róż, ale no może być, mi to w niczym nie przeszkadza, tylko chciałam powiedzieć.
Dobra, teraz możemy podjąć próbę odtworzenia naszej płyty.
Tutaj widać.
Uwaga.
Ja sobie usiądę na Diablo fotelu.
Według naszej tracklisty pierwszy jest utwór Pościg. Na pewno to jest objęte pewnymi prawami autorskimi, więc wszystkiego wam tutaj puścić nie mogę.
Już dawno nie są dzieci. Wierz mi, wierz mi, wierz mi, wierz mi.
Bardzo ciekawe nuty tutaj słyszymy na samym starcie.
Mhm.
Niestety nie mogę wam y, tego puścić na YouTubie, bo to jest objęte prawami autorskimi, ponieważ nie miało to jeszcze swojej premiery y, na kanale Internaziomale. Jest to tylko na płycie, więc tutaj nie chcę właśnie tych praw autorskich naruszyć. Y, w każdym razie uwierzcie mi, że płyta działa i te traki też są ciekawe. Później to go dokładnie przesłucham. No i jeśli chcecie, to mogę na którymś vlogu się na temat tych nut wypowiedzieć. Jednak nie widzę potrzeby oceniania kawałków z tej płyty, bo miał być to tylko unboxing. W każdym razie całokształt mi się całkiem podoba.
Takie to kapcie mi przyszły na resztce. I ja w ogóle kapci nie noszę i to jest mój problem. To są takie ciepłe, że ja po prostu je będę nosić codziennie, a tak to po prostu zdejmuję skarpetki, rzucam w kąt bez kapci.
Czyli kupiłaś takie fajne kapcie, że będziesz je nosić.
Tak. <laughs> Tak.
Czekam, aż znowu będziemy popijać bacardi w klubie ze szklanki. Gdy na parkiecie nasze fanki, a na głośniku niki.
Kwiaty skali Amsterdamu i Hiszpanii, szczyty Eiffla jak ty w Paris.
Tak jak zauważyliście na załączonym obrazku, kot się przestraszył wypadającej taski płyty. Puszek, a ty jak się wypowiesz o płycie Young Leosi? Patrzcie, teraz kot sprawdza płytę. Jak przestraszyć kota. Więc tak to wygląda. Bardzo mi się ta płyta podoba. Jest spoko. Ja zawsze kupuję płyty, a potem rzadko ich słucham. Tak, widzieliście, zaczynają się hulanki. Ogólnie jestem zadowolony z płyty, tylko no trzeba przyznać, że dość długo na tą płytę czekałem. Chociaż też tutaj trzeba być wyrozumiałym. Young Leosia i tutaj ogólnie sklep Internaziomali miał bardzo dużo zamówień, bo zainteresowanie było tak duże, że wszystko im się poprzesuwało. Ten termin wysłania płyt to też się przedłużyło, bo znacznie przerosło ich oczekiwania. Young Leosi nie trzeba nikomu przedstawiać, ale zachęcam też do zapoznania się z jej twórczością. Trochę robię dla beki, jakimś tam jej psychowanym nie jestem. Mam w sumie kilka płyt różnych autorów, różnych wykonawców, yy, więc jeśli chcielibyście, to mogę z tego nagrać osobny odcinek, ale wiecie, nie chcę robić odcinków na siłę, więc jeśli po prostu chcecie, żebym nagrał film na jakiś temat, to piszcie o tym w komentarzu i wtedy ja będę wiedział, czy taki materiał można robić, czy lepiej sobie odpuścić, bo wiadomo też, kanał to jest współpraca yy, twórcy z widzami, więc ja też zawsze w każdej sytuacji chcę poznać waszą opinię, żeby też się, żebym też mógł się tym sugerować. A tak więc nie przymulając, dziękuję za oglądanie tego tutaj szybkiego unboxingu. Mam nadzieję, że filmy w takiej formie będą wam pasować. Przepraszam też, że może nie jestem taki energiczny, ale jestem po prostu zmęczony. Więc jeśli film będzie miał małe niedociągnięcia, to proszę przymknijcie na to oko.
Ja tu zrepałam kod kreskowy i teraz zrobię tutaj jakieś dziurki, bo to się ogólnie otwiera. Zrobię tu jakieś dziurki i przymocuję sznurek i to będzie moja torebka, więc no.
Jak z paczki można zrobić torebkę? No wbijajcie też do siostry, u niej też czasem coś będzie wlatywać.
Tak, kanał się nazywa Ważka.
Kanał się nazywa Ważka, wcześniej się nazywał Wiki, ale ona zmieniła nazwę. No więc co wam mogę powiedzieć? Czekam, aż znowu będziemy popijać bacardi w klubie ze szklanki. Zostawcie suba i łapkę. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.